Galaktyka Andromedy ze swoimi tysiącami miliardami gwiazd jest często uważana za siostrę bliźniaczkę naszej Drogi Mlecznej. Mierzący dwieście dwadzieścia tysięcy lat świetlnych średnicy Messier trzydzieści jeden jest ogromnym obiektem niebieskim, najdalszym od Ziemi, który można obserwować gołym okiem pod czystym niebem, mimo że znajduje się w odległości dwa i pół miliona lat świetlnych. Pierwsze obserwacje tej świetlistej plamy sięgają zarania dziejów, ale pierwsze pisemne wzmianki pochodzą z dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. Zawdzięczamy je Al-Soufi, perskiemu astronomowi. Galaktykę Andromedy, znajdującą się w gwiazdozbiorze o tej samej nazwie, łatwo rozpoznać po jej owalnym i rozproszonym kształcie z jasnym jądrem. To ostatnie o żółtym kolorze kontrastuje z ciemnymi pasmami pyłu i dużymi ramionami.